Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Zinort, a dzisiaj chciałem wam przedstawić taki mały, można powiedzieć, unboxing przesyłki z Yatty, tak, przesyłki z Yatty. Kupiłem sobie mangę, zaraz zobaczycie jaką. No i w sumie tyle, możemy zacząć otwierać, myślę. Jest bardzo dobrze zapakowane, mimo że to jest najtańsza przesyłka, jaka była, czyli ekonomiczne polecone. Z tego co dobrze pamiętam. No ja może wezmę nożyczki od razu, żeby tutaj się nie bawić za dużo. Sobie przetniemy, ale żeby też nie pociąć mangi, bo już w środku jest manga, jak możecie się domyślać. Tutaj możemy rozerwać, to nic się nie stanie. Okej. Tutaj myślę, że też możemy przeciąć. Bardzo dobrze zapakowane nawet, nie spodziewałem się takiej dobrze zapakowanej przesyłki. Okej. O, mamy dwie przypinki nawet. Wow, tego się nie spodziewałem. Mamy dwie przypinki, zaraz może to otworzę. To jest gratis, o fajnie. O, jak miło, o, jak słodko. Mamy przypineczkę Sasuke w wersji Neko. I to jest chyba znak zodiaku baran, z tego co widzę. Chociaż mogę się mylić. Nagrałem to telefonem, więc wybaczcie, jeśli jakoś nie będzie jakaś powalająca. A manga, jaką zamówiłem, o Jezu, to jest, może to zabiorę. Telefon może być ciężko tak przychylić, ale jest Azel Seimaden. Pierwszy tom, wydanie specjalne, Waneko. Kupiłem za złotówkę. Tak, złotówkę. O mało od drugiego tomu do szóstego i właśnie brakowało mi Azel Seimaden i tam siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty to się jeszcze zbierze. No, złotówka będzie kosztowało, bo na przecenie kupione. Teraz właśnie jest wyprzedaż, te wietrzenie magazynów Waneko i po złotówkę można dostać mangi, starsze tytuły, jak na przykład Lok Super Człowiek, który też do mnie przyjdzie niebawem, 9 tomów. Więc też pewnie zrobię unboxing jakiś i może kiedyś tam zrecenzuję później. No, jestem bardzo zadowolony. Za taką cenę mieć taką mangę, no to wiecie. Tylko się cieszyć. Tutaj już, czekajcie, czekajcie. Tu jeszcze właśnie powinna być jedna rzecz. O, jest. Kolejna przypinka. Yatta. Hello World. Czyli pierwsza przypinka, pierwszy achievement zdobyty na Yatcie. W sumie to nie jest moja pierwsza przesyłka, ale wcześniej zamawiałem prenumeraty same. Przez co nie dostawałem właśnie przypinek.
I nie zaliczało się to mi do achievementu Hello World, czyli pierwszej przesyłki zamówionej z magazynu Yatty. No i w sumie tak wygląda zamówienie za złotówkę i plus przesyłkę, czyli około 8 zł łącznie. Dostałem 3 przypinki, z czego dwóch się nie spodziewałem, naprawdę. Jestem wdzięczny Ci, Yatto, jeśli to oglądasz. Bardzo mi miło. I dostałem, no, mangę, którą bardzo chętnie przeczytam. Jeśli chcecie recenzji czy coś, może recenzji to nie, ale mojej opinii na temat całej tej mangi, przynajmniej do 6. tomu, bo dalej nie mam na razie. A ciężko zdobyć, ponieważ już nie są dodrukowywane kolejne tomy. Więc może być ciężko zdobyć, ale jakoś zdobędę. No, więc to byłoby na tyle. Jestem bardzo zadowolony, szczególnie z tego, jak dobrze zapakowana jest przesyłka i z zawartości, bo naprawdę nie spodziewałem się tych dwóch przypinek. <laughs> No, także dzięki za uwagę, zapraszam do moich recenzji, opinii, no i na mój kanał w ogóle, nie? Dzięki jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia. Na razie.